No a to jest w ogóle niesamowite, bo tu w Pizzerii Diavolo jadłem swoją pierwszą w życiu <laughs> pizzę na początku lat dziewięćdziesiątych. Nie pamiętam, to był dziewięćdziesiąty pierwszy może rok. Jak padła komuna i, i, i zaczęło się robić kolorowo, no to to była pierwsza pizza i pierwsza Coca-Cola. Było tutaj. A tu Stachu mieszkał, kurde, basista Sajdera. A w bloku za mną mieszkał Grzybek, e, e, który grał na perkusji. Wilku, drugi gitarzysta, mieszkał trochę dalej, tam za rzeką.
Ale Doda jest z Ciechanowa, mówiłeś.
Jest Doda z Ciechanowa, oczywiście.
A znałeś Dodę wcześniej?
Wiesz co, nie poznaliśmy się osobiście, ale nie było osoby w Ciechanowie, która nie znała Dody, bądź o niej nie słyszała. <laughs> Także to w ogóle piękna historia. Nie, nie spotkaliśmy się w Ciechanowie, kompletnie się minęliśmy. Ona jest młodsza ode mnie, więc jakby to też i była w innym liceum, więc to był taki moment, że jak było się w jednym liceum, to była paczka z jednego liceum, więc Doda miała na pewno... E, czy ona była w ekonomiku, czy w czwórce? Ja nie wiem, jak ją spotkam, to się jej zapytam, czy ona była w czwórce.
Tak. W którym liceum byłaś? Zapytaj.
Ekonomik?
Może nam odpowie.
Doda, w którym ty byłaś liceum? W, bo pamiętam, że był Krasiniak, był ekonomik i była czwórka chyba jeszcze. To w którym ty byłaś liceum?